W Polsce obchodzimy 11 świąt państwowych, które są dniami wolnymi od pracy. Olbrzymia większość tych świąt to święta katolickie. Nasza bardzo bogata, ponad tysiącletnia historia dała nam olbrzymią ilość rocznic oraz miejsc upamiętniających wielkie wydarzenia narodowe. Chcąc opowiedzieć Państwu o tych wszystkich znamienitych świętach, rocznicach oraz niesamowitych miejscach wielkich wydarzeń państwowych lub kościelnych, powstałby film bez mała tak długi, jak historia naszej wspaniałej ojczyzny. Dlatego zdecydowałem pochylić się nad świętem mniej hucznie obchodzonym, ale być może najbardziej istotnym, czyli nad rocznicą chrztu Mieszka I, uważanym za symboliczny początek naszego państwa oraz polskiego kościoła katolickiego. Książę Piastowski Mieszko I 14 kwietnia 966 roku został katolikiem. Polska stała się państwem chrześcijańskim, a Kościół strategiczną zaporą przeciw zniszczeniu naszej wspólnoty narodowej. Tysięczna rocznica chrztu Polski w 1966 roku przypadła na czasy głębokiego komunizmu. Podczas jej obchodów 3 maja na Jasnej Górze kardynał Wyszyński odnowił śluby Jana Kazimierza, zawierzając naród polski pod opatrzność Matki Bożej na kolejny 1000 lat. Ważnym elementem tych obchodów była pielgrzymka obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej po kraju. Polacy w całym kraju z uwielbieniem witali swoją królową, co bardzo się nie spodobało władzom komunistycznym i obraz został aresztowany. Obraz ten był nierozerwalnie związany z historią Polski, był i jest w równym stopniu obiektem religijnego kultu, jak i symbolem wolnej Polski. Uroczystości kościelne odbyły się nie tylko na Jasnej Górze, ale również w całym kraju. W dużych i małych miejscowościach odbywały się msze święte oraz nowenny w intencji ojczyzny. W tych uroczystościach mieli szczęście brać udział moi dziadkowie. W obchodach 1050. rocznicy Chrztu Polski miałem szczęście brać udział i ja. W mojej polskiej szkole w Chicago odbyła się piękna akademia, gdzie my jako uczniowie mogliśmy brać udział w inscenizacji Chrztu Mieszka I. Główne uroczystości związane z obchodami tej rocznicy odbyły się 14 kwietnia 2016 roku w Gnieźnie i Poznaniu. Było to wydarzenie o charakterze państwowo-religijnym. Hasłem obchodów było: Gdzie chrzest, tam nadzieja. W lutym 2019 roku Sejm Polski przyjął ustawę zakładającą ustanowienie 14 kwietnia Państwowym Świętem Chrztu Polski. Bo tak jak kiedyś powiedział ksiądz Piotr Skarga, albo Polska będzie katolicka, albo nie będzie jej wcale.